C E O jest wart miliardy, ale nie może mieć potomka i wie, że został mu miesiąc życia, więc ustawia plan in vitro z narzeczoną, a potem przepisanie całego majątku na żonę, zanim umrze. Tylko że w dniu, gdy myśli, że jest bezpieczny, narzeczona wchodzi do firmy, trzymając pod rękę własnego brata. I wtedy wychodzi prawda, oni są w zmowie, chcą przejąć udziały i wyczyścić go do zera. C E O może tylko patrzeć, bo nikt nie potrafi go wyleczyć. I wtedy pod firmę podjeżdża dziewczyna na rowerze. Ochroniarze mają ją wyrzucić, a brat narzeczonej ciśnie, że to żart, a ona mówi spokojnie, że potrafi go wyleczyć. Nikt jej nie wierzy, aż C E O nagle pluje krwią i leci na ziemię, więc dziewczyna zaciąga go do sypialni i jakimś dziwnym sposobem widzi objawy jak na prześwietleniu. Gdy ma zaczynać leczenie, wpada babcia z boskim doktorem, który ogłasza, że zostało mu siedem dni, a dziewczyna go wyśmiewa i mówi, że da się go uratować. Dziewczyna wyciąga najcenniejszą pigułkę. Wkłada ją C E O do ust, ale on nie przełyka, więc ona zmusza go do połknięcia, po czym C E O momentalnie traci przytomność. Doktor sprawdza i stwierdza zgon, a z dziewczyny robią kozła ofiarnego i zamykają za zabójstwo.